Żeby powstało jedno futsalowe widowisko, musi pracować na to kilka osób.
Robię wszystkie organizacyjne sprawy.
Tu jest czas start, stop.
Już za chwilę zaczynamy, już zaczęliśmy widowisko.
Nieustającej energii życzy FOGO, polski producent agregatów prądotwórczych do pracy ciągłej i rezerwowej. www.fogo.pl.
W weekend oglądaliśmy bardzo dużą liczbę bramek. Czy mecz kończący 27. kolejkę również będzie obfitował w gole? Ale słuchajcie, przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego. Kulisy meczu. I nie tylko chodzi o kulisy, extra time poproszę, ale chcę Wam pokazać, czym tak właściwie zajmują się osoby funkcyjne, osoby od marketingu, kierownik drużyny. To wszystko już teraz.
Około 3-4 godziny przed meczem muszę być, muszę przygotować koszulki, muszę przygotować sprzęt, który jest za mną, czyli do rozgrzewki. Wszystko, co dookoła meczu, również przygotujemy. Oczywiście nie robię tego sam, robię to z Robertem, który też tutaj robi wiele rzeczy, żeby to wszystko fajnie wyglądało.
Myślę, że tak przed każdym meczem zawsze jestem około 5 godzin wcześniej. Dbam o to, żeby trybuny były przygotowane, strefa VIP była przygotowana, boisko było przygotowane. To jest moja rola.
Role mam dwie. Jeżeli chodzi o sam mecz, to oprawę muzyczną do niego, czyli puszczanie muzyki w przerwie, też takie szybkie komunikowanie kibiców, jeżeli coś jest ważnego w scenariuszu wydarzenia. No i oczywiście dodatkowo doprawić troszeczkę doping, zachęcić kibiców do aktywizowania się na trybunach, także to są te dwa kierunki, o które dzisiaj zadbam.
Polega ona na tym, żeby graficznie odwzorować to, co się dzieje na boisku, czyli przełożyć to, co się dzieje, na statystyki, tak mówiąc najprościej.
Czy to jest trudne zajęcie?
Nie jest trudny, ale trzeba być skupionym i dobrze rozumieć zasady gry w futsalu, trzeba być czujnym, trzeba dobrze obserwować gestykulację sędziego, no i stąd tutaj siedzę przy sędzim technicznym, żeby po prostu mieć takie informacje z pierwszej ręki.
Czym zajmuje się sędzia czasowy?
Mierzenie czasu na zegarze, robienia sprawozdania z całych zawodów, no i pomoc sędziom technicznym i na parkiecie, którzy się znajdują.
Rozumiem, że to urządzenie, które jest za nami, obsługuje całą tablicę. Co możemy na tym urządzeniu właśnie, nieładnie mówiąc, poklikać?
Znaczy, tu jest fajny zegar akurat, pod tym względem bardzo prosty w obsłudze, ponieważ te czerwone ikony, które tutaj są, to pokazują faule do nabicia. Tutaj są punkty. Jedynki co chwilę nabijamy, nie? Tu jest syrena i tu jest czas start, stop.
Nic więcej.
Nic więcej, a tak dużo dla przebiegu całego meczu.
Ale łatwe do opanowania.
Dobra, dziękuję bardzo. Czekaj, nie uciekaj, bo mamy do ciebie bardzo ważne pytanie. Jaka jest twoja rola właśnie na meczu, a może i przed meczem w drużynie?
W drużynie kierownika rola jest taka, że robię wszystkie organizacyjne sprawy, różne, różniste, począwszy od przygotowania rozgrzewki, pomocy trenerowi, poprzez różne przyrządzanie specyfików dla zawodników i tak dalej, i tak dalej.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Przede wszystkim zajmujemy się zabezpieczeniem medycznym. Staramy się sprawować opiekę nad i publicznością, i opiekę nad zawodnikami. Także cokolwiek by się nie stało, to my, że tak powiem, ruszamy do miejsca zdarzenia i pomagamy w potrzebie.
Ciężko, co?
MVP again?
I don't know.
No dobra, ale MVP to wie.
Trener przetłumaczy.
So, MVP again today?
Yes, yes.
Jak widzicie, żeby powstało jedno futsalowe widowisko, musi pracować na to kilka osób. Oczywiście dzisiaj wszystkich nie zdążyliśmy wam pokazać, no bo co, już za chwilę zaczynamy, już zaczęliśmy widowisko.
Możemy zrobić też niespodziankę, no dawaj! Serduchem! Pełna!
Uwaga! Próbujemy!
To co jest nas? To właśnie Piast! I w naszych sercach będzie tylko on!
Piast Eurobus 4-0. I koniec pierwszej części spotkania. Niebiesko-czerwoni pewnie prowadzą z Eurobusem Przemyśl 4-0.
Wyciągnął zwycięzcę i oczywiście tutaj piątka dla wszystkich, ale dla pana nagroda.
Walczymy, kurde, możemy coś strzelić jeszcze, dawaj! To zwycięstwo! Euro! Dawaj, Cadini! Czekaliśmy 17 minut na roli głównej. Grający z numerem 22. Rick! I wtedy wrócimy tablicy.
Tomorrow beer. Tomorrow beer. Tomorrow beer.
Yeah.